Siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj zabieramy się z Darkiem za y, butelkowanie naszego wina. Robiło się ono miesiąc, półtora i powiem wam, że to jest dla mnie szok, że ono już jest gotowe, bo kupiłam cukromierz specjalnie dlatego, że obawiałam się i byłam wręcz przekonana, że to wino się zepsuło, bo dosypałam później już za dużo cukru i drożdże po prostu już nie były w stanie tego ogarnąć i czytałam, że wtedy już wino raczej no, jest do wylania, chociaż można by było teoretycznie dolać tam wody, żeby rozrzedzić, żeby nie było takiego stężenia wysokiego cukru, dodać owoców, ale no ja już się pogodziłam z tym, że to wino jest na zmarnowanie. No ale mówię, dobra, kupię ten cukromierz, bo jak spróbowałam to wino, to ono kompletnie nie było słodkie, nie było czuć, żeby tam był cukier, cukier nieprzerobiony i to jeszcze takie ilości, które tam dodałam. No i okazuje się, jak wsadziłam cukromierz, że wino jest gotowe do butelkowania, ono już po prostu się zrobiło błyskawicznie. O co panu chodzi? Co pan tak patrzy na mamę? Proszę tu powiedzieć szybko do kamery. Dzień dobry. Ty nie będziesz pił winka. No w każdym razie bierzemy się za robotę, bo nie ma czasu, ono nie może tak stać w y, tych owocach, wiecie, takie, bo się zrobi podobno niedobre w smaku, trzeba jej od razu, jak przestaje pracować, zlać z nadosadu. No i tak też dzisiaj zrobimy za chwilkę. Zamówiłam specjalnie do tego butelki, takie z ciemnego szkła, bo ono teraz będzie musiało leżakować w tej butelce, aż no, stanie się bardziej takie klarowne i ten smak też troszkę tam się jeszcze zmieni w nim. Także do dzieła! Dobra, kochani, ogarnęliśmy temat. Powiem wam, że był taki Saigon w kuchni, po prostu wszystko było w winie, ale udało się, udało się i mamy takie oto piętnaście buteleczek zakorkowanych. Z siłą Darka udało się te korki powkładać. Jeszcze tutaj mamy szesnastą butelkę przelaną już do takiej pustej jakiejś powinie, to sobie wypijemy na bieżąco. No jeszcze jedną butelkę wcześniej wypiliśmy już tam podpijając. Teraz muszę tylko zaprojektować etykietki na te buteleczki. Znalazłam już program w internecie, gdzie można coś takiego zrobić, ale najpierw kawa. Odkryłam zajebisty sposób na to, żebym nie zapominała podlewać kwiatków. Jak robię kawę zawsze, to tutaj z dnia poprzed... to tutaj z dnia poprzedniego zawsze zostaje woda. Teraz dolałam, tutaj jest świeża. Tutaj jest świeża teraz, bo dolałam, ale zawsze zostaje tutaj trochę wody. Pewnie wielu z Was wie, do kwiatków właśnie woda powinna być taka odstana, nie taka prosto z kranu. I to jest idealnie, bo przez to, że codziennie piję kawę, to wtedy wyciągam ten pojemnik na wodę i od razu rozlewam do wszystkich kwiatków po trochu na parapecie. Na następny dzień idę i w salonie tą wodę wylewam do kwiatków. Także co drugi dzień każdy kwiatek jest podlany i dzięki temu nie schną i naprawdę odżyły. Patrzcie, tutaj nawet pieniążek wypuszcza już małe dzieciątka. Spójrzcie tylko, moi drodzy, Jak to wygląda finalnie. Takie zaprojektowałam etykietki. <laughs> Musiałam napisać po francusku. Myślałam, że napiszę właśnie wino wiśniowe po prostu, <laughs> ale okazało się, że w tym programie właśnie nie da się zrobić litery S. No i stwierdziłam, że po francusku będzie tak, wiecie, bardziej bon ton, pierdon. No i taki mamy efekt, jak widzicie. Przyjechaliśmy sobie do Częstochowy, bo standardowo <laughs> Darek do Barbera i później pójdziemy sobie zjeść pewnie do Krowa Mać. No i co, póki co ja z Florkiem czekamy w samochodzie. Florciu! Darek dopiero wyszedł, ale Florek się akurat obudził, jak dojechaliśmy. Myślałam, że trochę pośpi w samochodzie, to nie będę musiała, wiecie, go nosić. Coś sobie przy okazji pozałatwiam na telefonie, porobię. No ale podejrzewam, że zaraz będzie przypał, <laughs> zacznie marudzić, więc będę musiała po prostu wsadzić go do wózka i będziemy sobie musieli gdzieś tutaj pospacerować. Gdzie ty znowu przyjechałeś? Znowu cię gdzieś rodzice zabrali. Ciągle gdzieś jeździmy. Przespałeś się troszkę w samochodzie? Może się mleczka troszkę napijemy? A co ty na to? Ty mój bobasku. Ale piękny chłopczyk, mamusi. Do kabli nie wolno. O, a, to mamy. Dawaj to. Mama to musi przerobić na mleczko dla ciebie. Florian pierwszy raz na placu zabaw. <laughs> Wow! Wow! Pierwszy raz na placu zabaw i pierwszy raz na huśtawce. No teraz to już rodzice muszą ci kupić huśtaweczkę do domu. Będziesz robił husiu husiu? Tak. Juhu, ale zabawa! Niech was nie zwiedzie moja mina, bawię się doskonale. Juhu! Ale fajnie. Juhu! <laughs> Spadamy stąd. Ale było fajnie, co? Powiesz tacie, jak robiłeś husiu husiu? A tak. Kochani, odzyskałam męża z powrotem.
Dzień dobry, wróciłem po dłuższej nieobecności. Trzy tygodnie mnie nie było. Pracowałem za granicą. <laughs> Nie wiem, z kim moja żona się prowadzała. Muszę przejrzeć poprzednie odcinki. Kto mnie zastępował.
Darek z powrotem wrócił do brody. Teraz już nie czuję się jak z obcym facetem.
Ale różnorodność dobrze na ciebie wpływa.
Pocałuj mnie.
Różnorodność dobrze na ciebie wpływa. Dla odmiany trzeba coś czasem zmienić. Nie?
Partnera na przykład na chwilę.
Fajnie czasem, no, zmienić męża na trzy tygodnie. <laughs> Anyway, e, jedziemy sobie teraz na burgera do Mniam Mniama wyjątkowo. Znaczy tym razem do Mniam Mniama, bo tak to zawsze jeździmy do Krowa Mać, a teraz chcemy zjeść właśnie tam. Widzimy się na miejscu. Tak nie wolno robić. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Pięknie jesz. Siemaneczko, witajcie w kolejnym dniu, kochani. Zabieram się właśnie za robienie obiadu, kolacji. Będzie dzisiaj wołowina, no po tajsku, bo będzie to z mlekiem kokosowym. Lecę znowu na freestylu, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, jeszcze zapomniałam, że kawę drugą robię. Muszę ją skończyć. Zaraz będzie późno i nie będę po niej spać. Także szybciorem. No, tak można gotować. Mm. Dobra, to tak. Ja już tutaj pokroiłam tą wołowinę i mam obrany czosnek, także teraz tylko zmieszać to razem. I tu jeszcze dam pieprz oraz curry i nic już w sumie więcej nie będę dawać, bo jeszcze mam pastę tom yum. To jest ta pasta, która w sumie robi całą robotę tutaj, bo nada nam cały smak naszego dania. Nie mam, nie, powinna tutaj być pasta curry, ale ja nie mam pasty curry, mam tylko tom yum, więc po prostu dam to i tyle. Ale też będzie dobre. Ostatnio mam taki mood na y, gotowanie w stylu azjatyckim. To mi zaraz przejdzie, ale teraz po prostu mam taką ochotę dzień po dniu, że jadłabym ciągle coś właśnie takiego szczególnie tajskiego, bo tajska kuchnia jest moją ulubioną i to połączenie słoności z słodyczą, jeszcze odrobina pikantności, chociaż ja nie jestem odporna na pikantne, dlatego u mnie to musi być właśnie tak delikatnie ostre. No i właśnie teraz cisnę dzień, dzień w dzień po prostu jakieś y, azjatyckie potrawy. Planuję dodać ten chiński makaron, bo nie chcę, nie mam ryżu, a znalazłam paczkę tego makaronu, więc stwierdziłam, że akurat wykorzystam w sumie, bo tak to by się zmarnowała. Okej, musimy podsmażyć wołowinkę. Dość długo to będzie trwało, dlatego że no, musi być miękka po prostu. W międzyczasie już sobie przygotuję inne składniki. Tutaj mam tak, pomidorki koktajlowe, je będę musiała tylko poprzekrajać na połóweczki. Mam imbir, muszę go obrać i zetrzeć na tarce. I później tą, samą tą papkę z tego imbiru musimy tak jakby przy, albo przez sitko, albo w palcach Tak ścisnąć, żeby ten sok cały nam skapał, żeby te włosy, które są właśnie takie włókna, nie możemy dodać całego tego włókna, bo to się nieprzyjemnie je, tylko trzeba sam sok. No i limonkę trzeba wyparzyć, zetrzeć skórkę, tylko tą powierzchowną, tą zieloną, bo później pod spodem ta taka biała, no to ona nam nada goryczki, a tego nie chcemy. Dobra, teraz ten sok z tego startego imbiru przecisnę sobie do filiżanki i tutaj dam też sok z limonki i startą skórkę z limonki. Później już po prostu całą zawartość dodam do dania. Najlepiej właśnie sobie to zrobić przez sitko, to będziemy mieć pewność, że żadne włókna tam nie wpadły. Postawię sobie tu sitko, żeby żadne pestki nie wpadły do środka. O kurwa, twarde jak kamień. No jeszcze trochę poczekamy na ten obiad. Dobra, póki co musimy czekać, aż to mięsko zrobi się miękkie, więc sprawdźmy, co Darek robi z Florkiem na dworze. Misiu? Co ty tu robisz z tatą? Ojejku, co się stało na poliku? Ma jakieś uczulenie. Co to się stało, mój robalu? Ej, w ogóle dojrzały nam już gruszki nasze z drzewa i pomyślałam sobie, bo Florek nigdy nie jadł gruszki ani jabłka i pomyślałam sobie, że dam mu dzisiaj i zobaczymy, czy mu posmakuje. Mm, ale słodziutkie. Ale słodziutkie mama daje. Mm. Mm. Pyszne. Sama zjem resztę, bo ona jest taka dobra. No mówię ci, misiu, lepszej nie dostaniesz nigdzie. W ogóle to zapomniałam się pochwalić właśnie, że kupiliśmy Florkowi krzesełko. Jest to krzesło firmy Kinderkraft i powiem wam, że jestem z niego mega zadowolona, bo cały czas myślałam, żeby zamówić mu tego antilopa z Ikei, bo on ma właśnie takie duże, dużą tą podkładkę do jedzenia, a na tym mi zależało, żeby ona była jak największa, jak najobszerniejsza, żeby Florian mógł sobie jeść rękami z tego jedzenie, że ono będzie tu po prostu tak położone, żeby mógł sobie wcinać. No ale przez przypadek natrafiłam właśnie na to krzesło i mówię, kurde, ono wygląda totalnie solidniej, te drewniane nogi, to też, ten blacik też ma dość obszerny, natomiast co najważniejsze to, że to siedzisko jest takie mięciutkie, a z antilopa no to ono jest plastikowe, po prostu by trzeba było, można oczywiście dokupić takie wkładki z poduszki miękkie, no ale po co, jak tutaj już jest wszystko w temacie. Z tego antilopa z Ikei właśnie mieliśmy okazję korzystać wiele razy, bo wszędzie, wszędzie, naprawdę wszędzie, w każdej restauracji mają właśnie te antylopy. Także no, jestem zadowolona z wyboru. Mam nadzieję, że nam posłuży, Florkowi posłuży długo i I kolejnemu dziecku kiedyś też. Dobra, teraz przystąpimy do zrobienia makaronu. W sensie musimy go zalać wrzątkiem i wykorzystam do tego słoik, bo będzie najłatwiej, żeby on łatwo się pokrył cały wodą. Ja jeszcze zawsze ten makaron przecinam nożyczkami, tak chociaż na pół, bo jest mega ciężko go jeść, po prostu cała jestem zawsze zachlapana i mnie to wkurwia maks. Skończyło się gotowanie w pojedynkę. Dobra, kochani, teraz do wołowiny musimy dodać mleko kokosowe. I... Czekaj, nie tą ręką. Mama jest praworęczna. Pan tu siedzi i jest grzeczny, proszę bardzo. Zapomniałam, że tam jeszcze miała iść pasta tom yum najpierw, ale dodam teraz. No. Dodaję jej na oko tak ze dwie łyżeczki. Jeśli chodzi o pieczarki, to najzajebiściej jest po prostu wybrać takie malutkie pipki. Żeby były takie same, no ale nie było samych takich malutkich. To wtedy przekrawamy tylko na pół i wtedy tak najfajniej się je takie, takie małe połóweczki. Pieczarki i pomidorki dodajemy na sam koniec, dlatego że one mają być tylko takie jakby zblanszowane w tej gorącej zupie, nieugotowane. Mają być po prostu sparzone. Dobra, ziomeczki, bo w końcu zapomnę. Na sam koniec dodajemy ten soczek z imbiru i limonki, ze skórką z limonki. Cyk, to nam da, nada takiej kwasowości. I jeszcze musimy dodać odrobinę miodu dla wyrównania, dla balansu. Tak naprawdę to trochę więcej niż odrobinę. Ja już nie mam za dużo miodu, tutaj mam łyżkę i jeszcze odrobinę ze słoika, jak mi się uda wydobyć. Okej, wielki test. To trzeba jeść jak ramen łyżką i pałeczkami.
I co? Jak tam?
Zajebiste, próbuj.
Faktycznie zajebiste.
Słuchajcie, udało nam się w końcu kupić łóżeczko dla Florka. Szukałam i szukałam i w końcu mówię, dobra, pierdzielę, najwyżej nie będziemy mieć z szufladą, ale takie właśnie i tak by się nie dało tej szuflady odsuwać, bo przecież on, no ono będzie stało przy naszym łóżku, więc, więc to i tak było bez sensu. Zobaczcie. Postanowiłam, że ono musi być szare. Darek mówi, żebyśmy zostawili takie, ale ja mówię, nie, musi być szare, żeby pasowało nam do sypialni. Ale te górne brzegi tutaj yy, zostawię bez pomalowania, dlatego że Florian będzie je obgryzał. Ja oczywiście kupiłam farbę taką specjalną, nieszkodliwą, tam na bazie głównie kredy i ogólnie no to tam są w składzie same takie składniki mineralne, ale jednak no wolałabym, żeby nie zjadał tej trawy, tej farby. Już lepiej, żeby gryzł drewno, nie?
Lepiej, żeby trawę jadł.
No, także będziesz szlifował to, czy nie?
Tak, ale tylko te dwie ścianki robię, do, górne.
Dobrze, a ja w takim razie wezmę się za malowanko.
Bo tu są... No dobra, ja ci przygotowałem pędzel, wałek też kupiłem.
O wszystko zadbał mąż. Kupił wałki, pędzle. Ja, ja tylko przychodzę na gotowo, pomaluję i zgarnę wszystkie Zasługi.
Kupiłem ci, wiesz?
To jest właśnie ta farba, którą zamówiłam do pomalowania łóżeczka. A któż to ma takie piękne łóżko? Już są ślady zębów widoczne, <laughs> tak jak mówiłam. Tak jak mówiłam, tak znam tego urwiska. Nie, no tak naprawdę to wszystkie dzieci na pewno tak mają, że obgryzają, bo nie ma dziecka, które by nie obgryzało. Tu jeszcze muszę zrobić drobne zaprawki, między innymi tutaj wyjechałam farbą. Generalnie no to ta farba, jak się za grubo gdzieś położy, no to, to zasycha i zostają takie wypukłości, ale to tego jakoś nie widać, bo i tak nikt się nie przygląda z bliska. Tak się właśnie prezentuje Florka łóżeczko. Tada! Fajnie tu masz. Tu mu właśnie zamówiłam takie podusie ochraniające w nocy. <laughs> A tutaj ma cały czas otwarte to, dlatego że jak ja tutaj śpię, to wtedy mam do niego dostęp łatwy, nie muszę górą sięgać, żeby mu smoczek podać. O, podoba ci się tam. Ogólnie to Florkowi się bardzo podoba w tym łóżeczku i on jest mega podjarany zawsze jak go tam wkładam, to jest taki, taki dumny i podekscytowany. <laughs> Tak, i może tam sobie wstawać i łatwo mu jest się właśnie trzymać, ćwiczyć stanie, kroczenie przy tej barierce, bo do tej pory no to robił to w swoim placu zabaw, w końcu w sensie, opierając się o tą skrzynkę z zabawkami, ale ona nie jest zbyt wysoka, więc nie mógł się tam w pełni tak wyprostować jak tutaj. I widać, że bardzo lubi tam spać. Myślałam, że będzie się czuł źle, jak się obudzi w łóżeczku i nie będzie wiedział, gdzie jest, co się dzieje, ale nie. Nie masz żadnych lęków. Super tam jest.